W tym odcinku posłuchacie o błędach uczniów. Najczęściej zdarzają się błędy gramatyczne, ale nie tylko to omówię w tym odcinku. Kto wie, może sami robicie takie błędy lub potraficie wskazać jakieś inne, które wy popełniacie. Dajcie znać w komentarzu. A tymczasem miłego słuchania. Numer jeden. Czas przeszły czasownika смотреть. Czasownik смотреть oznacza oglądać, obejrzeć, patrzeć. Często używamy go, żeby opisać, co widzieliśmy w kinie, w teatrze lub w zaciszu domowym. Смотреть film, смотреть выставку, oglądać wystawę, смотреть telewizor, oglądać telewizję, смотреть с надеждой na, patrzeć z nadzieją na, смотреть w глаза, patrzeć w oczy. W czasie teraźniejszym ten czasownik odmienia się następująco. Ja смотрю, ты смотришь, он, она, оно смотрит, мы смотрим, вы смотрите, они смотрят. Они смотрят. Zauważcie, że akcent tylko w pierwszej osobie pada na końcówkę. Wreszcie odmiany mamy akcentowane o. Tę odmianę łatwo ogarnąć. Największą zmorą uczniów jest czas przeszły tego czasownika, a wydawać by się mogło, że jest zupełnie prosty. Bierzemy bezokolicznik смотреть, odcinamy mu końcówkę, czyli t, miękki znak, c i dodajemy l w rodzaju męskim, смотрел, la w rodzaju żeńskim, смотрела, lo w rodzaju nijakim, смотрело, li w liczbie mnogiej, смотрели. Ileż to się razy nasłucham, ja смотрел, ja смотрела. Wyrzućcie tę frazę z pamięci i to szybciutko, a zapamiętajcie, ja смотрел film, я смотрела сериал, мы смотрели кино, он смотрел ей в глаза, она смотрела ему в глаза. Смотрел, смотрела. Numer dwa. Tysiąc po rosyjsku. Тысяча, czyli tysiąc, jest w rosyjskim rodzaju żeńskiego. Тысяча, тысяча, тысяча. Zaklinam to słowo, żeby zapadło w pamięć. Odmieńmy je sobie przez przypadki, bo tu też często pojawiają się błędy. Któż to? Тысяча. Na przykład тысяч человек на одной фотографии. Tysiąc ludzi na jednej fotografii. Кого чего? Тысячи. Нет тысячи. Нам не хватает тысячи долларов, чтобы купить билеты на авиаперелет. Nam brakuje tysiąc dolarów, żeby kupić bilety na samolot. Кому чему? Тысячи. Она долго присматривалась тысяче элементов, думая, как долго ей придется их собирать. Ona długo się przyglądała tysiącowi elementów, myśląc o tym, jak długo będzie je zbierać. Кого что? Тысячу. Я вижу тысячу птиц на небе. Widzę tysiąc ptaków na niebie. Z kim, z czym? Z тысячей. Dzieci обычно приходят с тысячей вопросов. Dzieci zwykle przychodzą z tysiącem pytań. I о ком, о чем? О тысяче.
Ogólnie liczebniki i błędy w nich to jest temat rzeka. Odgrażam się czasem uczniom uczącym się polskiego i rosyjskiego, że zrobię mieszane zajęcia i będą się nawzajem poprawiać, bo ja już nie mam siły. A to wszystko za sprawą tego, że są to bardzo podobne języki. Diabeł tkwi w szczegółach, jak rodzaj gramatyczny w przypadku liczebnika ty się cie lub końcówki innej niż w polskim. Numer trzy. Leżeć. Na liście znalazł się czasownik leżeć. Uczniowie często w bezokoliczniku robią kalkę z języka polskiego i mówią leżeć, a w rosyjskim takiego czasownika po prostu nie ma. Zapamiętujemy leżeć, leżeć, leżeć z a przed końcówką. Czasownik ten w czasie teraźniejszym odmienia się następująco. Ja leżу, ty leżysz, on leżит, my leżymy, wy leżycie, они лежат. Przykłady: между шкафом и кроватью лежит маленький ковер. Między szafą a łóżkiem leży mały dywan. Между шкафом и кроватью лежит маленький ковер. Мы не можем дождаться каникул, когда мы будем лежать на пляже. Nie możemy się doczekać wakacji, kiedy będziemy leżeć na plaży. Мы не можем дождаться каникул, когда мы будем лежать на пляже. Jak już omówiliśmy czas teraźniejszy, to dorzućmy sobie do tego czas przeszły. Он лежал, она лежала, оно лежало, они лежали. Ее тетрадь лежала на столе. Jej zeszyt leżał na stole. Ее тетрадь лежала на столе. I ostatnie dwa punkty poświęcę konstrukcjom przyimkowym, które warto zapamiętać. Numer cztery. Меня, у меня. Konstrukcja u меня i меня sprawia czasem trudności. U меня mówimy wtedy, kiedy mówimy o posiadaniu czegoś, czyli w polskim to będą zdania z czasownikiem mieć. Na przykład u меня młodszy brat, mam młodszego brata. U меня nowy велосипед, mam nowy rower. Konstrukcja ta może wskazywać również na stan zdrowotny i zjawiska w ciele, na ciele. Na przykład u меня wysoka temperatura, mam wysoką temperaturę. U меня мурашки по коже, mam gęsią skórkę, dosłownie mrówki po skórze. U меня рвота, wymiotuję. U меня насморк, mam katar. U меня судорога i ногу свело, złapał mnie skurcz. U меня кружится голова, kręci mi się w głowie. I to właśnie ten przypadek użycia konstrukcji jest najbardziej kłopotliwy, ponieważ o samopoczuciu, symptomach mówimy również przy pomocy konstrukcji меня. Między innymi меня знобит, mam dreszcze. Меня тошнит, jest mi niedobrze. Меня рвет, wymiotuje. Меня трясет, trzęsie mną. Najłatwiej to zapamiętać, że jeżeli mamy jakiś tam czasownik, to damy konstrukcję меня. Jeżeli opisujemy stan, wymioty, gorączkę, coś tam, używamy u меня. Меня знобит, у меня высокая температура. Меня рвет, А у меня рвота. I numer pięć. Меня i mnie. Na początku nauki nagminnym błędem jest mylenie przez uczniów konstrukcji меня i mnie podczas przedstawiania się i mówienia, jak się ma na imię i ile ma się lat. Po polsku mamy prostą sytuację. W obu tych konstrukcjach użyjemy odmienionego czasownika mieć, czyli mieć na imię, mieć ileś lat. Po rosyjsku to bardziej skomplikowane. Aby powiedzieć, jak mamy na imię, musimy użyć przyimka w bierniku. Меня, тебя, его, ее, нас, вас, ich i dodać do tego zawód, czyli czasownik zwać trzeciej osobie liczby pojedynczej. Po polsku też mamy konstrukcję mnie, ciebie zwą, ale jest ona bardzo rzadko używana. Pojawia się już wyłącznie w języku literackim. Dla zapamiętania przygotowałam zdania z popularnymi rosyjskimi imionami i ich zdrobnienia. Ciekawe, czy wśród tych zdrobnień coś Was zaskoczy. Меня зовут Павел. Паша. Так зовут меня друзья и близкие. Меня зовут Светлана, Света. Так зовут меня друзья и близкие. Тебя зовут Иван. Ваня. Так зовут меня друзья и близкие. Тебя зовут Таня. Таня. Так зовут тебя. Так зовут тебя друзья и близкие. Его зовут Дмитрий. Так зовут его друзья и близкие. Ее зовут Ирина, Ира. Так зовут ее друзья и близкие. Нас обоих зовут Михаил, Миша. Так зовут нас друзья и близкие. Вас зовут Данил, Даня. Так зовут вас друзья и близкие. Вас обеих зовут Мария, Маша. Так зовут вас друзья и близкие. Их обоих зовут Виктор, Витя. Так зовут их друзья и близкие. Их обеих зовут Елена, Лена. Так зовут их друзья и близкие. Jak już ogarnęliśmy sobie tę konstrukcję, to przyszedł czas na mówienie o wieku. Po rosyjsku o tym, ile mamy lat, mówimy za pomocą konstrukcji z przyimkiem w celowniku, czyli кому, чему, мне, ему, ей, вам, нам, сколько лет. Мне тридцать лет, тебе четыре года, ему сорок два года, ей двенадцать лет, вам пятьдесят пять лет, нам двадцать один год, им восемьдесят семь лет. W transkrypcji znajdziecie tabelkę z zaimkami osobowymi w celowniku i bierniku do prześledzenia, jak wyglądają one w języku rosyjskim. To teraz jeszcze porównajmy sobie, jak rzeczowniki i zaimki dzierżawcze zachowują się w tych dwóch konstrukcjach. Warto zapamiętać te zdania. Мою маму зовут Настя. Моей маме сорок три года. Моего папу зовут Виктор. Моему папе пятьдесят лет. Мою сестру зовут Аня. Моей сестре одиннадцать лет. Моего брата зовут Никита. Моему брату восемнадцать лет.
Przy okazji mieliście małą powtórkę wybranych liczebników. To tyle na dziś. Przebrnęliśmy przez dużo różnych zagadnień, przede wszystkim gramatycznych. Jeśli cokolwiek byłoby niejasne lub macie jakieś dodatkowe pytania, dajcie znać w komentarzu. Również w komentarzu pod odcinkiem możecie podzielić się, jakie błędy wy najczęściej popełnialiście lub wciąż popełniacie. Kto wie, może w kolejnych odcinkach weźmiemy je na tapet. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Pamiętajcie o transkrypcji i zadaniach i jeśli chcielibyście postawić mi kawkę, zostawiam w opisie link do skarbonki Buy Coffee Too. Oczywiście jeszcze małe takie ogłoszenie, jeśli, jeśli bylibyście zainteresowani lekcjami rosyjskiego regularnymi lub takimi dorywczymi na zrobienie sobie jakiejś powtórki, to zapraszam serdecznie. Planuję rozszerzyć możliwości mojego lekcyjnego grafiku. Приятной учебы i do skorej встречи, miłej nauki i do usłyszenia wkrótce.